No witam, Pszczeli Ogród. Jest koniec stycznia. Temperatura, no tak myślę, że koło 4-5 stopni na plusie. Pszczoły nie latają. Nie będę ich tutaj męczyła jakimiś stukaniami, żeby sprawdzić, czy żyją. Co tutaj zrobiłam? Dzisiaj przyjechałam, żeby powkładać w dennice takie maty styropianowe, które zrobiłam ocieplające. I mam tutaj kilka dennic drewnianych. Tak mniej więcej 60% drewnianych jest, widzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9 drewnianych i kilka tych poliuretanowych, oryginalnych. I tak w poliuretanowych nic nie robię, bo tam są takie 4 pajączki na dole i one są takimi korkami przykryte. Nie wszystkie oczywiście, chyba dwa zrobiłam odkryte i dwa zakryte są tymi korkami. I wsunięta jeszcze jest taka ta wkładka plastikowa, taka do osypu. Nie będę tam teraz im grzebała, nie będę im hałasowała. Tutaj może dyskretnie pokażę tą wkładkę, jak to wygląda. Ja mam te dennice takie ze styropianu. Taka zrobiona jest, nie wiem, dwójka to jest. Tu mam siatkę, tu jest siatka u góry. Tu jest przerwa, pod tym jest przerwa, nic nie ma. Są takie dwie deski. To jest jakiś do reklam takie, nie pamiętam jak to się nazywało, poliuretan spieniony, chyba nie poliuretan, coś innego. I tu u góry jest siatka. I one tak zimowały na tym. Tutaj są szczeliny takie, rogi są zostawione, żeby wietrzenie było, żeby wentylacja była. I teraz sobie to wsuwamy w miarę cicho, żeby ich nie denerwować. I zakrywamy. I to jest wszystko, co tutaj dzisiaj zrobiłam. Czekamy do wiosny z pszczołami. W kolejności następne jakieś robótki to będą polegały na tym, że jak będzie cieplej, tak gdzieś koło, nie wiem, koło 9-10 stopni, no zależy po prostu też i od wiatru, od słońca, może i mniej, jak będzie, przyjadę i powyjmuję te poduszki powietrzne, które tworzą te nadstawki, one są puste. Pozabieram te dennice, które są do remontu, bo potem jak już się zacznie ustawiać tam te gniazda, to już będzie to coraz cięższe, a widać, że już dennice są W takim stanie nie za bardzo, więc pomaluję jeszcze ich sobie, odczyszczam. Może skorupy są fajne, tylko te wlotki, one są narażone na te czynniki atmosferyczne i najgorzej znoszą. Także powyjmuję sobie te dennice, pozakładam takie poliuretanowe gołe, takie, żeby one nabrały na słońcu takiej matowizny, dopiero pomaluję tam po kilku miesiącach użytkowania. Tu mam też, widzę jedną z tych poliuretanowych, taką brzydką, to też ją wyjmę. No chyba że już nie będę miała na co zamienić, to będę się zastanawiała. Czyli w kolejności wyjęcie tych dennic starych do remontu, a przede wszystkim brudnych tam z osypem pszczół po zimie. No ja tutaj na jednych tych wkładkach znalazłam pod siatką już jakieś tam nanoszone trociny, jakieś tam siano. Pewno jakaś mysza tam sobie gniazdko zrobiła, jakieś nasiona. No zobaczymy, mam nadzieję, że pszczoły nie ucierpiały, bo raczej dostępu nie powinny mieć. Chociaż jedna dennica nie była tak do końca pełna. No zobaczymy, właśnie znalazłam, że na jesieni, że ona tam miała jakąś dziurkę. No ale może nic nie było, ja tam to próbowałam zakryć czymś, zobaczymy na wiosnę. No a tak to co? Krety ryją, pszczoły śpią. Pracy trochę będzie tutaj do ogarnięcia tego po zimie. Na razie nic nie rozgrzebywałam, bo jeszcze tutaj pewno poryją. Jak są krety, to też jest dobrze, bo te larwy tego chrabąszcza majowego wyjadają. Ja z kretami nie walczę, tak jak już powtarzałam tam w poprzednich filmach. Chociaż też zdarzały mi się jakieś tu obszary, w których musiałam trawy wymienić, bo po prostu takie placki gołe się zrobiły. No jednak nie wszystko krety zdołają zjeść. Także no co tutaj dzisiaj nie będę siedziała, bo ręce trochę marzną. Także czekamy do wiosny, czekamy do takich dni, żeby było słychać pszczółki. Także do usłyszenia. Lajkujcie, jakieś komentarze, jeżeli są jakieś zapytania, piszcie. Nie ma problemów, każdy robi inaczej, każdy musi dostosować sobie pszczółki do swojej okolicy, do swojej temperatury. Ja też robiłam wiele błędów na początku, bo robiłam, podkarmiałam, napędzałam ich na wiosnę, ale to przynajmniej w moim regionie nie ma to sensu, bo potem w maju trzeba po drzewach latać i ściągać rójki. Już kilka lat temu odpuściłam. No chyba że mają głód, prawda? No to już sobie tam zaglądam. Teraz jak będę wyciągała tę dennicę, to sobie zobaczę, jakie tam są te zapasy jeszcze.
I ewentualnie jakieś ciasto położę tym rodzinom, które będą lżejsze. Nie będę grzebała, tylko po prostu na wagę muszę to wziąć przy podnoszeniu. I na tym to polega, że te z lekkim, że tak powiem, ciężarem dostaną jakiś placek na górę, a reszta nie. I nie napędzam niczym, bo nie ma sensu. W tamtym roku nic nie robiłam. Miałam tylko jedną rójkę jakąś późną w dodatku, także fajnie, bo no, nikt nie chce rójek, no chyba że ktoś chce sobie rozmnożyć pasiekę, ale tak jak dla mnie to nieopłacalne są rójki, bo z tego ani miodu, ani z rójki, ani z tej rodziny macierzystej też nie ma miodu i tak to wygląda. Także do usłyszenia, Pszczeli Ogród. Subskrybujcie kanał. Mam nadzieję, że w tym roku będę miała więcej czasu, żeby coś wrzucać, jakieś filmiki. No, teraz niestety muszą być to takie filmiki z zewnątrz pokazane ule, ale coś tam będzie ciekawszego na pewno w sezonie. Także do usłyszenia.